Nie wiem, czy będzie widać, ale tam zbierają klenie. Ciekawe, co wzięło. Coś mam, ale jeszcze nie wiem co. Zaraz zobaczymy. Jakieś małe rybki zbierają. Pewnie klenie nieduże. Ale brania są. No, już takie małe ryby na muchę nie złowiłem. Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj wybrałem się nad rzekę. Postanowiłem potrenować na muchę. Mam z sobą wędkę i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Będę łowił na suchą muchę i nastawiał się raczej na klenie, bo wiem, że ostatnio coś zbierały, się pokazywały, więc jakieś szanse mam tą rybkę złowić. Wybieram jakieś fajne takie miejsca płytkie, jakieś tutaj, zobaczcie, takie prądziki, przepływy, takie zwężenia. Prąd tu idzie drugą stroną, myślę, że one będą gdzieś tam poustawiane. No i będę się starał im tam podać tą suchą muchę i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam też wędkę z sobą do ultralighta. Jakby się nic nie działo, zawsze taka jakaś alternatywa. Jakby się na przykład deszcz chciał puścić z nieba i nie chciało się nic na muchę dziać. A tymczasem będę dzisiaj trenował na muchę i spróbuję jakieś rybki dla Was złowić.
Nie wiem, czy będzie widać, ale tam zbierają klenie. Woda tu schodzi i tam na samym tym spróbuję podać muchę. Będzie ciężko, <laughs> bo ja się dopiero uczę. Mam taką muszkę. Wiem, że na nią brania były. Ale nie wiem, czy ja nie spłoszę, jak sobie podejdę za blisko. Ale spróbuję to jakoś wrzucić tam. Może się nie wypłoszą. Dobra, dalej już nie widzę go. Spróbuję za pierwszym razem. Jeszcze trzeba rozwinąć. O, fajnie. Może zbierze. Zobaczymy. Aj, trochę to kręci. Nie wpadło jak należy. Ale może się skusi. O, prąd zabrał muszkę. O, widzę go. O, prawie, prawie. Nie wiem, czy to było widać. Ale nie. Niestety nie. <laughs> Zakręcił ogonem i dobra. O. Je, ale zepsułem. <laughs> O, i to tak jest. Pierwszy rzut. W tej pianie nawet nie widać. O, teraz widzę muchę. Może się trafi jeszcze jakiś. Na pewno tam są. Tylko ile? Alem zepsuł takie fajne branie. O, czarny ogon widzę jeden, drugi. Ale nie zainteresował. O, jest. Jest, jest. Jest, moi drodzy. Ładna ryba. Jest. <laughs> Udało się, kurczę. No może nie aż taki fajny, ale zobaczcie, skusiłem na muchę go. No ja nie chciałbym tam podchodzić, ale będę musiał. Po prostu płytko. Już pewnie nie złowię tu żadnego. Ale zobaczcie na muchę. Oj. Jest, zobaczcie na muchę go. <laughs> Nie jest jakiś kaban, ale pierwsza rybka na muchę zgarnięta. Zobaczcie. Proszę. Ale grubasek fajny. Pierwsza rybka na muchę dzisiaj. No ale <laughs> mała nie jest. No. Jak trzeba namierzyć, gdzie te rybki są. No, uciekaj.
A, pięknie. No i już pewnie tu nie złowię. Muszę teraz tam rzucać. No i mucha cała już mokra. Trzeba ją wysuszyć. Ale udało się. Pięknie. Musiał tam rzucać, albo na tą wysepkę przejść. Z tej wysepki spróbować. Tam fajnie woda wiruje, może się jakiś jeszcze znajdzie. Dobra, idziemy dalej, bo tu już spłoszone. Na 100% się spłoszyły. Nie wierzę, że zrobię tu jeszcze jakieś branie. Gdzie ten mój? Spróbujemy dalej, no ale może tam będą gdzieś po cichutku. <laughs> Jakie łowienie. Może tu pod tym brzegiem się jakiś skusi. Ale go dorwał. Chyba z dwa albo trzy pływały, to się udało złowić. <laughs> Najgorzej, bo ja już tej muchy tu nie widzę. Tej piany sporo. Ale tu może coś wyjdzie. No nic. Może coś się uda złowić. Puszczę to z prądem. Fajnie tam płynie, może jakiś z prądem mi tam przywali. <laughs> Ale go pięknie podeszło. <laughs> Powiem wam, nie jest to łatwe. Pierw to trzeba te ryby namierzyć. Tam namierzyłem, fajnie się spławiały, wychodziły, no to ściągłem klenia. Tutaj nic nie widzę, widzę tam poniżej, ale tam już naprawdę będzie ciężko.
Bardzo cichutko się jeszcze nie dość trzeba zachowywać, bo po prostu ciężko jest. O, tu coś wyszło. Może tu na tej spokojniejszej wodzie, ale znowu mi ten rzut nie wychodzi. O, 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 dobrze, dobrze. Nie za bardzo chciałem ten prąd, ale może pociągnie tam, popłynie ta muszka. Zobaczymy, czy wyjdzie tam. Jakiś delikatny spław widziałem. No. No, ale na razie nic nie chce tam wyjść. Fajna miejscówka. Zobaczcie, jak tam fajnie muszkę goni tam. <laughs> O, o, widzę rybę. Jak zepsułem, widzieliście to? <laughs> Za wcześnie, ale jaki kaban wyszedł. Taki kaban wyszedł. <laughs> Tak zepsuć branie. Jeszcze się dużo trzeba uczyć. Jeszcze wiatr mi teraz tam fajnie w ten prądzik chciałem położyć, ale może się uda. Prawie. Nie chcę tam bliżej podchodzić, bo wiem, że je spłoszę. <laughs> Niestety wiatr mi zawiewa i już jest ciężko. Ale kleń był naprawdę srogi. O, może teraz to pociągnie. Łatwo klenie nie będzie podejść, ale spróbujemy. Do wody nawet nie wchodzę tutaj na razie. One to mogą być praktycznie wszędzie. Woda spadła. O, zobaczcie, jak się ryba wypłoszyła. <laughs> No i to tak właśnie jest. Co zrobicie? Coś tu stało przy brzegu. O, i tak będę próbował coś wyciągnąć.
Ciekawe, co wzięło. Zaraz się okaże. A, taki nieduży szczupak. Ale oj, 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 oj. Postanowiłem trochę porzucać na jiga, bo na muchę się nic nie działo. A jest takie za końcówkę, to może nie przetnie. Ale ładnie walczy. Pogoniło mi tu trochę. Kurczę, <laughs> przetnie jeszcze skubaniec. 0,16. Nie jest jakiś wielki, ale... O! Jest, zobaczcie. <laughs> O, jest rybka. A piękny okoń też mi wyszedł. Dobra, wypniemy go i połowimy tu, jak tu takie tematy są. Naprawdę, fajna ryba. Jest duży, ale zaliczyłem rybusie. Długo nic i taki szczupak na tamte. Obrzucałem tu za mną tą wodę, taka płytka stojąca i taki szczupaczek wyjechał, zobaczcie. Nieduży na tamte, na delikatnym przyponie 0,16. Już myślałem, że go stracę, ale udało się scholować. Też piękny okoń. Taki sobie, fajny już, nie? No nic, wypuszczamy rybkę. Nieduży. Zobaczcie, taki szczupak. Dobra, lecisz. O, poszedł. Ładnie. No, i okoń nieduży.
Poszukam teraz ryby w innych rejonach. Tam, gdzie te mewy latają, coś mi tam to nie daje spokoju. Tam strasznie płytko, ale może coś tam znajdę. Dużo chodzenia, jak to na rzece. Ładne rybki wypatrzyłem. Na spokojnej wodzie, piękne liny. Ale one nie są zainteresowane żerowaniem. Pływały raczej tylko w toni. Ciężko by było je skusić. Może gdzieś tutaj na tym przelewie. O, tu coś się pokazało. No tak trochę będę płoszył te rybki, ale może gdzieś znajdę coś ciekawego. Zobaczymy. Nie wiem co jeszcze, ale mam fajną rybkę. <laughs> Tylko znowu na przyponie. Podbierak przygotowany. Może się uda wyciągnąć, nie wiem, zobaczymy. O, chyba szczupak będzie znowu. Tak jak mówiłem. Tutaj te szczupaki się lubią trzymać. Woda stoi. Jest duży, ale taki sobie mały. Ale jest, nie wiem, czy <laughs> przywalił. Drugi szczupak dzisiaj. No nie jest jakiś kaban, ale na szczupaki się nie nastawiałem. Pomęczę go, bo nie chcę sobie, żeby mi przeciął. <laughs> Patrzcie, jak on ze mną idzie. O, kurczę, jaki mocny. Kurczę, to... <laughs> No, ale też znowu z boku. Więc, oj, fajnie, fajnie. Pięknie szalejesz. Pochmurno się zrobiło. I przywalił. I jest. Następny, nieduży, ale złowiłem przynajmniej rybę znowu. Zobaczcie. <laughs> W kąciku. Warto tu porzucać. Może się jeszcze jakiś trafi. Już drugi dzisiaj. Miały być klenie na muchę. Są szczupaki jak na razie. No i piękny okoń mi też spadł. Oj.
Dobra, upinamy dziada. Gdzie on to złapał? Jest, ładnie poszło. I teraz na tantę szczupaczek nieduży. Nachodziłem się znowu, żeby coś złowić. Zobaczcie, taki. <laughs> Trochę chyba mniejszy niż ten pierwszy. Na razie dzisiaj trzy ryby. Kleń na muchę i dwa szczupaki na tantę. Ale to jak widzicie nieduże. Porzucam tutaj, może jeszcze coś fajnego uderzy. Ciężko powiedzieć, pochmurno się zrobiło. Do muchy nic nie wychodzi, więc rzucam teraz na tantę tutaj i sprawdzę. Dobra, wypuszczamy go. <laughs> Nie tu, kolego. Gdzie, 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 gdzie? Aj, będę musiał go przenieść. On po prostu nie wie, gdzie ma sobie popłynąć. <laughs> No. Z wody to łowienie, powiem wam, ciężkie. Chodzenie, szukanie tych ryb, woda strasznie spadła, płytko się zrobiło. No i kombinuję, cokolwiek złowić. Kombinuję. Teraz się zachmurzyło, no to łowię na tamte. Fajnie z początku te klenie na muchę wychodziły. O, jest coś, chyba okoń będzie. Ale nieduży, no taki. Może te rybki odpalą teraz przynajmniej. No ale ryzykuję dalej. Nie daję żadnego wolframu. Mam tu fluokarbon. Dwa szczupaczki się udało wyciągnąć, ale to jest takie ryzyko. Większy uderzy i może być odcinka. No ale też chcę mieć szansę jakiegoś klenia dorwać jeszcze. Przynajmniej się łudzę. To zobaczymy, nie? Może jeszcze coś przywali. O, położyć. Co to jeszcze znowu? Jak się dowiemy. O, jest jakiś duży. Oj, spadł okoń. Nieduży.
Coś mam, ale jeszcze nie wiem co. Zaraz zobaczymy. Okoń, ale ładny. Ładnego okonia dorwałem. Kurczę. <laughs> No, taki już fajny. Fajny, fajny okoń. Zobaczcie. O, i jest, ale piękny. Naprawdę piękny. Zobaczcie, jaki okoń. Przepiękny. Dobra, wypuszczamy go. Może jeszcze jakiś uderzy. W tej stojącej wodzie może ta ryba tu jest. Oj, powiem wam, dzisiaj naprawdę ciężko mi się łowi, bardzo. Nic mi dziś nie wychodzi, same problemy. Tu się splączę, tam się coś popsuje, pomotla. Jeszcze teraz ten wiatr znowu mnie atakuje. No i właśnie, i te podmuchy wiatru nie są za dobre. Musiał tam w górę raczej rzucać. Ale fajny okoń. Moi drodzy, powiem wam, dzisiaj nie jest łatwo. <laughs> Dłubię tak te rybki, szukam. No coś się udało złowić, ale bez szału. No ale nie poddaję się. Nie poddaję się. Teraz znowu może troszkę na muchę połowię. Na spina tu porzucałem na tamte. To udało się tam poniżej złowić szczupaka niedużego i okonia. No ale coś się dzieje. <laughs> Na zero nie zjadę. Jakieś rybki zaliczyłem, ale jeszcze się nie poddaję. Łowię dalej. Zobaczcie, jak się zachmurzyło. Pod wieczór ma padać, ale może jeszcze to wytrzyma i jeszcze uda się coś złowić. Trzymajcie za mnie kciuki. Dobra, teraz jeszcze porzucam tu na koniec. Się przekonać, czy okonie biorą jeszcze, czy nie. Się okaże. Popadało, może coś wyjedzie, zobaczymy. Kurde, jak to zarosło. Ani przejść, ani nic.
Trudno, zmoknę troszkę, to zmoknę. Ale porzucać warto. O, miejscówka gotowa. Tu woda jakaś brudna troszkę. Ale zobaczymy, no może coś tu jeszcze siedzi. Kurczę, ta woda w ogóle jakaś brudna tu. Nie wiem, czy okonie są, czy już nie ma. Czy tu w ogóle coś jest jeszcze. Na razie bez efektu. Ale się rozpadało. Tak zapowiadali. Ale ani brania tu jeszcze nie miałem. Albo ryba przestała brać, albo... O, było. Było branie, ale z tamtej strony. Jest ryba, jest i to ładna, zobaczcie. O, ładny okoń. Jest, zobaczcie, no proszę. Nosa miałem, że może być szansa tu coś złowić. Dobra, muszę go tu wrzucić wyżej, bo nie ma jak. Albo sobie tam zejdę. Proszę, proszę. Kurde, tu takie druty wystają, wodery sobie nie zniszczył. Dobra, na razie nie schodzę, olać to. O, koń fajny wziął. <laughs> Ale pogoda, sami widzicie. A trochę tam mogę zmoknąć, nic mi się nie stanie. Może jakiś okoń jeszcze fajny weźmie, jednego złowiłem. Jeszcze troszeczkę porzucam na małego jiga i będę się zabierał do domu. O, widzę, że tu nie ma nic większego i no, same drobne okonie. Żeby mi jakiś uderzył, jakby był. Świneczki też tutaj małe. O, teraz tam ładną widziałem. No, no tak głębiej stała tam w tej głębszej wodzie, może tam będę rzucał, może tam przywali coś. No większych już chyba nie ma.
Kurczę, jak delikatnie. Zobaczcie, jaki okoń. A na jakiego jiga. O, i spadł. Takiego małego jiga, a branie delikatne. Masakra. Chyba nie chcę brać dzisiaj coś. No tak delikatnego jiga wziął. Chyba wszystkie już złowiłem z tej dziury. Już tam puszczę dalej. Może jeszcze coś tam huknie. Jest ryba. O, zaraz spadnie mi pod kamienia. Taki, no nieduży, ale już trochę powalczył. Takiego małego jiga. <laughs> No i miało dzisiaj być kleniowo, a łowię jakieś okonie, szczupaki. Pogoda po prostu. A tak czułem, że po prostu dzisiaj na muchę może nie warto było się wybierać, ale chciałem spróbować swoich sił. No i jednego klenia się udało złowić. No to moi drodzy, kończę już dzisiaj to wędkowanie. Jakieś rybki udało się złowić. Jednego fajnego klenia na muchę, na suchą. Dwa szczupaki wpadły, jeden okoń. No i tu takie drobne pod sam koniec, więc nie ma sensu już dalej łowić. Zbieram się już powolutku do domu, a z wami się żegnam i do następnego.